Witam Państwa serdecznie. Przede wszystkim chciałbym serdecznie podziękować Pani Prezes, Panu Prezesowi za, za to, że mogę być tutaj z Wami i być częścią projektu, który, który bardzo mi się spodobał i żeby Nieciecza wróciła na Termalica, na, na swój właściwy tor. Dlatego jestem tutaj, żeby swoim doświadczeniem przekazać zawodnikom, jak również pomóc klubowi zrobić silny zespół. Tego chcemy, to chcemy osiągnąć i do tego będziemy dążyć. Wiadomo, ciężka praca przed nami, dlatego od wszystkich tutaj będziemy oczekiwać, że będziemy robić wszystko, żeby te założenia były krok po kroku, kroku realizowane.
Wydaje mi się przede wszystkim dzień, dzień dobry, od tego, od tego może zacznę. Rola to wydaje mi się, że troszeczkę taka synchronizacja działań, bo ja się muszę tutaj odpowiednio wkomponować. Mamy tutaj tak samo Łukasza Stupkę, który jest dużo bardziej wprowadzony w temat, który zna troszeczkę bardziej dom i, i pewnego rodzaju obyczaje, więc ja tak samo na, na samym początku bardzo będę się opierał o, o wiedzę i o, o, o to, co, co Łukasz wie o, o klubie, o zawodnikach, o funkcjonowaniu. Natomiast chcielibyśmy, żeby poprawiła się, poprawił się troszeczkę taki klimat, klimat pracy, żeby to było, żeby to był klimat, który był zbliżony do tego, w którym my żeśmy się wychowywali, w którym my żeśmy grali, w którym my żeśmy zdobywali, zdobywali swoje sukcesy, więc poprawa przede wszystkim komunikacji i trochę dialogu z samym zawodnikiem. To wydaje mi się, że to jest początek do tego, żeby wzmocnić szatnię i wzmocnić komunika- komunikację też na, na linii prezesostwo i, i, i zawodnicy, i szatnia. A to na pewno przełoży się i na, i na jakość pracy, i na, i na wyniki. Wiadomo, że mówiąc BRUK-BET Termalica Nieciecza i, i mając na uwadze ligę, w której, w której klub się znajduje, nie, nie sposób nie, nie otrzeć się o pewne, o pewne cele. I, I tak było pewnie na początku tego sezonu. Natomiast sytuacja pokazuje, że nie tylko sprawy, sprawy budżetowe czy, czy pewnych nazwisk, one o czymś decydują. No, pierwsza liga też ma swoją specyfikę i, i to będziemy starali się we wszystkim uchwycić. Ja jestem tutaj po to, żeby, żeby przede wszystkim pomóc i trenerowi, ale też żeby ta, żeby ta praca żeby ta praca była i przyjemna dla zawodników, i, i dla nas, pracowników, pracowników klubu. Ja myślę, że też jestem w stanie znaleźć odpowiedni język z zawodnikami, tak żeby między nami był dialog, żeby nie było pewnej, pewnej bariery i żeby zawodnik przychodzący do, do szatni nie czuł, nie czuł pewnego rodzaju zakłopotania albo nie przynosił swoich problemów, tylko raczej od pewnych problemów uciekał do szatni i cieszył się, że, że nastał czas treningu i później można to przekuć na dobre wyniki. To w pigułce ode mnie tyle.
Jeśli są jakieś, jakieś pytania bardziej szczegółowe do, do trenera, czy, czy do mnie, czy do Łukasza Stupki, jesteśmy do dyspozycji.
Witam Państwa również serdecznie. No cóż, ja jestem bardzo szczęśliwy, że w powiększonym gronie spotykamy się na początku przygotowywań do, do, nowego, do nowej rundy, że jest z nami nowy trener i, i, i doradca w postaci osoby bardzo doświadczonej i zarówno o, jeśli chodzi o doświadczenie boiskowe, jak i pozabojskowe. Więc y, jestem bardzo szczęśliwy, że, że w tym gronie większym się tutaj spotykamy dzisiaj. Jeśli chodzi o ruchy transferowe, <laughs> wywołał pan rzecznik ten temat. One teraz na pewno nabiorą pewnego rozpędu. Myślę, że już w niedługim czasie będziemy informować o, o solidnych wzmocnieniach naszej kadry. Oczywiście po uwzględnieniu opinii i rekomendacji zarówno z, z trenerem, jak i z Marcinem, więc tutaj myślę, że najistotniejsza jest teraz symbioza i współpraca w dążeniu do określonego celu. Marcin zwrócił uwagę, jakim klubem jest BRUK-BET Termalica Nieciecza, jakie są nasze, nasze cele, co mamy do osiągnięcia i teraz najważniejsza kwestia jest, żeby przekuć to, te słowa, te, te nasze zapowiedzi na, na, na występy na boisku i to, żeby jak najbardziej radowało to nie tylko kibiców, ale szedł też za tym wynik sportowy.
Oczywiście e, bolączki w zespole zawsze były i będą, tylko trzeba znaleźć właściwe rozwiązanie, jak, jak najszybciej wyleczyć e, z problemów. Także poznaję zespół, jak najszybciej chcemy się poznać, żeby, żeby wiedzieć, e, co mamy do wykonania, jak również zawodnicy muszą jak najszybciej e, poznać moją metodykę pracy, e, jak również moje e, zadania, które przed nimi przedstawię. Także tutaj będziemy bardzo mocno weryfikować każdy, każdy krok, każdy, każdy gest zawodnika i będziemy dużo na pewno rozmawiać. I potrzebuję takich zawodników po prostu, którzy w tym określonym projekcie, który na dzień dzisiejszy mamy, wiarę w to, że, że ten sukces możemy osiągnąć. Także tylko tacy zawodnicy na pewno w moim zespole będą grać. A jeżeli coś, tak jak tutaj dyrektor mówił, są, są jakieś też poczynania, jeżeli chodzi o zawodników, czy może ktoś odejść z klubu, tak? Tutaj jesteśmy też przygotowani na tą ewentualność, że możemy poczynić też ruchy transferowe, które wzmocnią zespół. Także tutaj na bieżąco monitorujemy i jak najszybciej chciałbym też zobaczyć, na co zespół jest gotowy. Tutaj co, co Michał, czy ten Marcin powiedział przed momentem, W takim klubie, który, który ma wszystko, infrastrukturę, zaplecze, budżet i, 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 i zawodnicy, i my jako trenerzy mamy wszystko, czego potrzeba. No, cel może być tylko i wyłącznie jeden. No, wiadomo, i trzeba być maksymalistą i mieć mentalność zwycięzcy, jaki ja to mam i chcę zaszczepić to w zawodnikach, że, że tylko, tylko i wyłącznie musimy walczyć o, o najwyższe cele. A najwyższe cele są takie, że wszyscy zdają sobie sprawę, że jesteśmy w niełatwym położeniu, jeżeli chodzi o tablicę. Mamy, mamy trochę punktów straty. Mogłoby być, mogło być to lepiej, ale nic nie jest niemożliwego, dlatego chcemy jak najszybciej wdrążyć metodykę i, i, i pchnąć, pchnąć się do góry, jeżeli chodzi o e, tabelę, zdobywać punkty, przede wszystkim zacząć punktować na, na, na wyjazdach, bo, bo, bo tu też była bolączka zespołu. Dlatego mówię, no, czekam z niecierpliwością poznać zespół i, i, i do pracy trzeba się zabrać.
Jaki BRUK-BET zobaczymy taktycznie?
To, co powiedziałem wcześniej, no, no chcę poznać zespół. Mam, mam w głowie swoją koncepcję gry. Zobaczymy, e, pracujemy też tutaj e, łącznie ze, ze, ze sztabem, z dyrektorem, e, z Marcinem o tym, jak możemy wzmocnić zespół. I e, chciałbym, żeby to był e, BRUK-BET przede wszystkim odważny i e, z wiarą w swoje możliwości. Także zrobimy wszystko, żeby, żeby wszyscy, którzy liczą, liczą na, na to, żeby oglądać dobrą piłkę, ta piłka dobra i przede wszystkim bardziej medialna wróciła tutaj do Niecieczy.
Wiele rzeczy wiemy, natomiast to jest wszystko oparte o opinię osób, które, które w klubie do tej pory były. Zarówno trener, jak i ja też potrzebujemy, w cudzysłowie, dotknąć tego po, po swojemu, po to, żeby sobie wyrobić pewną, pewną opinię i to będzie podstawa do, do działania. No, rzeczywiście sytuacja e, Gutka trochę, trochę tutaj wszystkich zaskoczyła, natomiast no, to jest trochę życie piłki nożnej. Tu generalnie ten, kto myśli, że uchwycił albo ujarzmił futbol, no często wychodzi z boiska ze złamanym nosem, mówiąc kolokwialnie, więc no, pewne okoliczności zawsze, one zawsze zaskakiwały, one będą zaskakiwać i do tego trzeba umieć się, umieć się dostosować. No, no, jedyny pewnik to to, że, że, że zawodnik ma kontrakt do, do końca tego sezonu i, i to jest taka możliwość, którą można, można wykorzystać teraz. Jak ją wykorzystamy, to też najbliższe dni pokażą. Dużo zależy, dużo zależy od, od podejścia samego zawodnika, natomiast decydentem w tej sprawie będzie, będzie klub i w tym kierunku, w tym kierunku będziemy tę sprawę rozpatrywać. Ja absolutnie nie zamierzam tutaj od, pierwszej, od pierwszego dnia obciążać zawodnika. Nie, ja tak jak powiedziałem, chciałbym, żeby każdy zawodnik miał stworzony odpowiedni klimat do, do pracy i żeby czuł się tutaj swobodnie, jeśli, jeśli chodzi o, o przyjście trenera i, i moje. To też my jesteśmy po to, żeby pomóc. Natomiast chcielibyśmy, żeby to była pewnego rodzaju zdrowa wymiana usług, czyli nie ruch jednostronny i, i pojawianie się pewnej roszczeniowości, tylko usługa za, za usługę. I rzeczywiście no, w szatni piłkarskiej, w świecie piłkarskim, żeby coś dostać, najpierw na to trzeba zasłużyć albo, albo zapracować. I, i, i z tą, z tą etyką chcielibyśmy podejść do, do zawodników. Mam nadzieję, że to zagości na, na dłużej. A tak jak powiedziałem, przede wszystkim, przede wszystkim trening, pokorna praca i, i dialog to jest to, co potrafi wyciągnąć kilka, kilka bakterii z, z szatni albo, albo poprawić jakość i, i klimat pracy.
No właśnie, jak z tą szatnią jest? Bo wspominał pan, że trzeba popra- poprawić klimat, relacje na linii piłkarze, zarząd. Więc podejrzewam, że też przyczyna tego słabych wyników mogły się wiązać z, nie wiem, z marną atmosferą w szatni,
No to są wszystkie, to są wszystkie rzeczy, które będziemy poznawać.
spadłem morale.
Rzeczywiście są pewne symptomy, natomiast no, pozwólcie nam się z tym zapoznać i, i do tego przekonać, bo też no, podchodząc teraz, no, trochę teoretyzujemy. Rzeczywiście na pewne rzeczy jesteśmy przygotowani, natomiast jak do tego będziemy się zabierać i rzeczywiście, czy to będzie z taką determinacją, trzeba się za, zabierać do tego, do tego, to pewnie te najbliższe dni, może, może pierwsze dwa tygodnie one, one pokażą. Oczywiście wtedy będziemy już opierać się o, o sprawdzone rzeczy, o, o pewniki i mam nadzieję, że, że diagnoza będzie dużo bardziej precyzyjna.
Śledziłem, ale e, nie powiem, że, że każdy mecz.
Mhm. Znaczy, moje pytanie dąży do tego, że jak pan ocenia ten zespół, na której
A, to troszeczkę inne pytanie już pan zadał, <laughs> także e, zespół na pewno e, ma w szeregach e, doświadczonych zawodników, którzy, e, powiem inaczej, z takim kapitałem ten zespół nie powinien być na tym miejscu w tabeli, na którym teraz, na którym teraz jesteśmy. Także e, zobaczę, gdzie po prostu może był e, zrobiony błąd, ale również może zawodnicy czegoś e, nie tak może rozumieli, albo jak wykorzystać ich potencjał lepiej, żeby pokazywać się jeszcze z lepszej strony. I przede wszystkim praca. No. Praca tu jest, to jest, to jest najważniejsza, cierpliwość w tym wszystkim, co robimy, pokora, praca i, i dążenie do celu.
ewentualne zmiany w składzie do końca stycznia, co wydaje się taki termin?
No na pewno to jest czas, który na obóz na pewno pojedziemy z kadrą już no, taką, którą zdecydujemy się grać w lidze.
Żeby już na obóz jechać,
Także tutaj na pewno weryfikacja będzie z mojej strony zawodników bardzo szybka i duży, du, duża rozmowa między nami będzie. Na pewno tych nocy nieprzespanych będzie dużo, żeby, żeby wybrać jak najlepszy wariant, żeby klub się dobrze rozwijał. Dlatego tu, tu na pewno tej pracy będzie dużo i wybierzemy jak najlepiej możliwe, żeby ci zawodnicy, którzy zostaną w zespole, odpowiadali naszym kryteriom.
zapytam jeszcze o pozycję bramkarza, bo całą rundę jesienną od września praktycznie Dybowski bronił. Czy, czy coś jest tutaj, będzie na rzeczy?
Tak, Dybowski bronił, Budziłek tutaj kontuzja i też nie wiadomo, jak długo to potrwa.
No.
Też rozmawiamy na, na ten temat, żeby być, musimy być ubezpieczeni na, na każdą ewentualność, dlatego no tutaj e, pan dyrektor tutaj i Marcin, no my nie śpimy, my pracujemy, także e, tak jak powiedziałem, no, jesteśmy ubezpieczeni na każdą ewentualność, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.